Cześć wam, z tej strony Mredzinski. E, Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak e, ustawić sobie D X jedenaście na słabszych komputerach. Ja teraz mam tutaj D X jedenaście i tekstury do returninga i teraz uwaga, jeśli chcemy wejść w te ustawienia i tak dalej, na F jedenaście mamy takie op-, okno ustawień, na Ctrl F jedenaście mamy takie coś. Tu jest bardziej zaawansowane okno, można się tutaj bardziej pobawić wartościami i tak dalej. I tak w dużym skrócie, jak sobie odpalimy Ctrl F jedenaście, mamy tutaj nasz licznik F P S-ów. No i mamy tutaj takie suwaki. Jak wy nie ogarniacie tutaj właśnie, co tu się dzieje, to może lepiej na tym sobie operować. Można tutaj włączać, wyłączać różne opcje, zobaczyć, jak to tam będzie wpływało na nasze, na naszą grę. Najlepiej się właśnie pojawić w takim miejscu, gdzie jest dużo drzew w tle, gdzie widać to Khorinis, widać jakieś drobne elementy, jak tutaj na przykład te, te takie rzeczy i tak dalej. Dzięki temu będziemy wiedzieć, jak bardzo to wpływa na naszą grę. Dajmy na to, mamy tutaj sto dwadzieścia F P S-ów, więc możemy sobie pozwolić na trochę więcej. No to powiedzmy, że chcemy więcej drzew widzieć, nie? No to sobie to przesuwamy w prawo i patrzymy, jak to tam nasze F P S-y lecą w dół. Jeśli się trzymają, no to powiedzmy, że sobie damy tam połowę. E, tutaj jeszcze można sobie takie rzeczy boostować, to raczej w pomieszczeniach widać. E, tutaj jest opcja, która dużo zmienia i sporo mgły usuwa, ale jak widać wpływa mocno na F P S-y. Generalnie na logikę jakby brać, jak ktoś ma słaby komputer, on to powinien te suwaki po prostu do lewej strony przesuwać. Tutaj tym raczej się nie bawimy, bo to jest, e, opcja po prostu od kamery. E, tutaj mamy jasność, kontrast, to się czasami przydaje w nocy, jak jesteśmy. Możemy sobie zrzucić jakość cieni na sam dół. Możemy tutaj właśnie się pobawić różnymi, różnymi rzeczami. Tutaj możemy sobie framerate w ogóle ustawić, jakiś limit. Ja sobie go wyłączam. E, okluzja tutaj właśnie, te cienie pod dachami na przykład widać. Normal mapy. S M A można wyłączyć, God Raysy. Generalnie e, tutaj nie pokażę wam gotowej recepty, jak, jak ustawić to, ponieważ to wszystko zależy od waszego kompa, a każdy, jakby każdego sprawdzić, każdy ma totalnie inny komputer praktycznie. Jeden ma starszy, drugi nowszy, ale tych modeli kart, procesorów i ilości ramu to jest od ciula. E, I dlatego musicie sobie tutaj właśnie, patrząc na te F P S-y, mniej więcej tutaj się jakoś poorientować, co, co jest wam potrzebne, co nie. Pobawić się suwakami, żeby ta gra też nie wyglądała jak totalne gówno. E, jakby już ktoś się uparł, żeby tutaj coś grzebać, to to wystarczy na przykład tutaj na takich rzeczach, e, kliknąć i to tak samo działa. E, na wartościach tutaj mamy kółko, to możemy sobie przesuwać i to się w tą, w którąś stronę będzie wychylało. Ewentualnie po prostu tak.
Można tutaj też właśnie S M A wyłączyć w tym. Tutaj właśnie wy-, wyostrzanie sobie na przykład zmniejszyć. E, generalnie najbardziej wciągające F P S-y ustawienia, moim zdaniem, to jest właśnie to, to i wszystkie drawing distance. Wszystkie, dosłownie wszystkie drawing distance. No i sz-, cienie. Cienie też potrafią sporo tutaj wsysnąć po prostu tych F P S-ów. No to widzę, że na moim R T X-ie średnio robi wrażenie, ale tak bywa na słabszych komputerach, to różnie może być w zależności komu czego brakuje, żeby to przy-, płynnie działało. No i w sumie to byłoby tyle, musicie się pobawić. Mniej więcej tak to działa, tak ustawianie Gothica. E, swoją drogą, jeśli gra wam crashuje podczas zapisywania i podczas grania, a macie D X jedenaście, warto sobie wyłączyć dynamiczne cienie. To jest taki mały tip dodatkowy dla wytrwałych. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i na razie.